Witam Państwa serdecznie. Temat flozyn i ich miejsca na liście refundacyjnej, a szczegółowo na liście 75+, czyli liście S, czyli dla seniorów. Temat bardzo ciekawy, szczególnie jeżeli weźmiemy pod uwagę, że o flozynach mówi się jako terapii przełomowej i bardzo istotnej, a w tym momencie pacjenci seniorzy muszą za te leki płacić. To wygląda tak, że całkowita ilość pieniędzy, które wydają seniorzy na te leki w przeciągu roku, to jest mniej więcej 67 milionów złotych, z czego 21 milionów, 21,5 dokładnie miliona złotego to są dopłaty, które idą w ramach tych leków, tych flozyn, które są wydawane w ramach odpłatności 30%, czyli to jest 21,5 miliona w ramach listy refundacyjnej, reszta to są leki pełnopłatne. Takich seniorów 75+, którzy przyjmują flozyny, jest około 150 tysięcy osób, więc jest to spora grupa. No i jeżeli tylko to dofinansowanie, gdyby te flozyny miały wchodzić na listę S, dotyczyło tych pacjentów, którzy biorą je w sposób refundowany, no to mówimy o 21 czy tam prawie 22 milionach złotych, które by budżet państwa musiał w tym celu dopłacić. Jeżeli by przeszedł pomysł w ramach dużej nowelizacji ustawy refundacyjnej dofinansowania dla grupy 65+, no to trzeba by się liczyć, że ten koszt wprowadzenia flozyn byłby większy 4-5-krotnie, czyli między 80 a 100 milionów złotych. Trzeba powiedzieć, że aktualnie na listę 75+ budżet państwa przeznacza, nie wydaje, nie przeznacza, właśnie przeznacza więcej, a wydaje około 840 milionów złotych. A jeżeli popatrzymy w statystyki za rok 2022 i 2021, to te budżety były niezrealizowane, czyli więcej zaplanowano niż wydano, mniej więcej o 70 milionów złotych, czyli gdyby mówić o dodaniu flozyn na listę 75+, to ona by pokryła, to znaczy ten plan by pokrył dodanie takich leków na tą listę. Czy warto to zrobić? Nie jestem lekarzem i w tę taką merytoryczną dyskusję nie wejdę, ale mogę powiedzieć, że pieniądze na to są i mogę powiedzieć, że jest tak rzeczywiście, że seniorzy mają problem z płaceniem za leki. To w ogóle nie chodzi o owe flozyny, bo dopłaty do flozyn może nie są niskie, ale nie są też szalenie wysokie. Tu chodzi o cały koszyk. Pacjenci starsi to są pacjenci z wielochorobowością i większość z nich twierdzi, że zdarzyło im się nie wykupić recepty bądź po prostu mieć kłopoty finansowe w finansowaniu, w poniesieniu kosztów tych terapii, które mają, bo te koszyki zazwyczaj są dość pojemne, zawierają wiele leków. Idealnym rozwiązaniem byłoby sfinansowanie dla grupy jak największej, oczywiście i z budżetu państwa, wszystkich EAN-ów, czyli wszystkich leków, które są na liście refundacyjnej. Ja mówię teraz o liście refundacyjnej, nie mówię o chemioterapii i o lekach innowacyjnych jakby spoza listy refundacyjnej, tylko to, co jest na liście teraz, no i te flozyny, które omawiamy. No i koszt takiego zabiegu z dodaniem 65+ seniorów to dodatkowo mniej więcej 1,5 miliarda złotych. Czy nas na to stać? Myślę, że patrząc na inne wydatki, można by się nad tym było głęboko zastanowić i taki program wdrożyć.